Wracam już do domu, mówię. Wracam do domu. I zobaczcie, co tutaj pykło teraz. <laughs> Dobra, no to patera. Ta, tu król jakiś jest na tym. Ale czekajcie, bo tu jakiś chyba napis też jest. Drodzy, w tym tempie to ja za dziesięć minut powiem koniec filmu. <laughs> Nie wiem, jak to się dzieje tutaj, ale jest ich mnóstwo. No, pole to samo, co w poprzednim filmie. Mówię, idę na pole, nie? Idę na pole, bo tu coś było, coś się tutaj ruszyło na tym polu. Rok temu nic tu nie było. Trochę jestem podziębiony, więc mam taki może dziwny głos. Ale powiem wam, pierwsza, pierwszy sygnał. <laughs> Może nie jakiś nie wiadomo co, ale była jakaś klamerka, prawdopodobnie konina to była. O tak to wygląda. Idzie jakaś kobita tam na górce. Na spacer tutaj idą, ja pierdzielę, taki kawał. No dobra, zaraz zobaczymy kto. No dzisiaj to albo mi się wydaje, albo dzień o wiele gorszy. Bo chodzę długo i w ogóle nic nie ma. Aż do tego momentu, kiedy wyskoczył guzik. Też taki ala arseniak, jak tam w poprzedniej części. Yy, w poprzednim filmie to było raczej. Tylko tutaj na nim nic nie ma. Chyba, bo wiecie jak to jest nieraz. Nie, raczej nie ma, tylko taka obwódka. Oczywiście wszystkich zapraszam na poprzednie części, może poprzednia właśnie film, raczej nie części, na poprzedni film. Może nie było tam nie wiadomo czego, bo nie zawsze jest złoto i srebro, jak to mówią. Ale zapraszam was na jeszcze starsze moje filmy. Pamiętajcie o nagrodzie dla twórcy, czyli tej łapce w górę, subskrypcji i komentarzu, na który zawsze chętnie odpowiem. Mail do, do konwersacji jakichś tam dłuższych ze mną to jest pod opisie pod filmem się rozwija i tam możecie pisać do mnie. Zresztą piszecie i ja tam wam z wami, że tak powiem, odpisuję, nie? Także tyle. Pozdrawiam. Dobra, zbyt długo na tym polu chodziłem, żeby tam dłużej chodzić. Po prostu tam nic nie ma. Mówię, spróbuję siły, reaktywność trzy na drodze. A to już i tak dzisiaj wypadł, ale zobaczcie, taka yy, typowo P R L-owska ta zapalniczka. No jest cała, ale to wiadomo, że to szrot, ale ciekawe, powiem wam, znalezisko. To jest caluteńko, ładna, piękna. <laughs> No dobra, takie tu dzisiaj wykopki. Zaraz zresztą czas mi się kończy, bo powiem wam, że miałem takie niemiłe zdarzenie dzisiaj. A, nie będę wam mówił. Drogowe, o, że tak powiem, możecie się domyślać, także do następnego dołka.
Powiem wam, że to nie, nie jest zdecydowanie mój dzień. Nie jest mój dzień. Tak, jestem na polu, ale po prostu wracam już do domu, mówię. Wracam do domu i zobaczcie, co tutaj pykło teraz. <laughs> Jest klamra. Ja pierdzielę. Coś takiego widzę pierwszy raz. Dobra, no to patera. Co to będzie? Co to jest w ogóle? Taki krzyż. Czekajcie, spróbuję to jakoś rozprostować. Szczerze wam powiem, że ja nie wiem, co to jest za klamra. To będzie do miniaturki. <laughs> Nie wiem, co to jest za klamra. Zobaczcie, tu jest jakiś krzyż. Taki. Z niczym tego nie kojarzę teraz krzyża. Na zdjęciu tam lepiej wam pokażę, bo tutaj jest jeszcze nie umyte w ziemi. Ale powiem wam, że naprawdę dziwne znalezisko. Pierwszy raz takie coś widzę, taką klamrę. No bo to na pewno klamra była. Tutaj ta reszta, widać, że coś tu odpadło świeżo. Zaraz zobaczę, czy to jest w ziemi. O, tutaj był pewnie dziurki były. No ale super, powiem wam. Super znalezisko, fan dnia. Nie ma co gadać, nawet bez dwóch zdań. Może dzisiaj z tego filmu nie będzie, ale dobry będzie początek. Chociażbym jedną monetę jeszcze wyhaczył, to by było w ogóle super. Bo tutaj kółka naprawdę słabo, także do następnego dołka jak coś. Klamra niemiecka Tur... Turberbund? Tumberbund? Czy Tumberband?
Co? No, tego. Miał kurde.
Cum... Kra, klamra niemiecka Tumberbund. Czy Tumberband? Coś takiego? Już mi tu koledzy z Choroszczy podesłali szybko. Też bym to sprawdził, ale nie chcę mi się tam szukać po internecie teraz. Na grupę wrzuciłem i od razu odzew był. Dość, dosyć ciekawe znalezisko. Z tego, co tam czytałem. A tutaj mam kolejny sygnał. Zobaczcie. O, bardzo donośny sygnał. Zobaczcie, coś, coś wystaje, coś. A, żeż mo... A nie, czekajcie. Ale patrzcie, jaki ja mam dzisiaj dzień. Nic i nic, w ogóle zero monet, a teraz zobaczcie, co to jest. To jest chyba jakiś ten. Popiersie, czy co to jest? Takie... Ta, tu król jakiś jest na tym. Ale czekajcie, bo tu jakiś chyba napis też jest. Chwila. Dla środka podręcznego, zobaczcie. Ja pierdzielę, co to jest?
Na pewno jakiś z koroną fagas tutaj jest na tym. Przypinka była, czy co to było? <laughs> Ale super. Kurde, zobaczcie. Ciekawe, czy tutaj są napisy w tym miejscu. Nie chce mi się tych wyciągnąć lupy, ale bo drugi fant dnia, można powiedzieć, znowu. <laughs> Dwa fanty dnia. Piękne. Na razie monety nie ma. No co za dziwoląg z tego pola. Idę, może jakaś wpadnie, chociaż jedna, żeby wiecie, jakoś to rozkręcić się tutaj. No i ja pierdzielę, ciekawe co to jest, patrzcie. Coś fajnego. No dobra. Jest monata. Jest tu. <laughs> Taka monata, że dziesięć groszy współczesne. <laughs> Dobra. Faktycznie tak biło, powiem wam, mówię, co to w P R L tak dziwnie bije słabo. Dobra. Dobra, słuchajcie. Jak już coś wyjdzie okrągłe, no to mamy takie coś. Już jednego wam nie pokazywałem. Tego wam pokażę, żeby powiedzieć, że koniec na dzisiaj. To jest gaciak, zwykły gaciak. U mnie było to, co było. I mam taki, powiem wam, niedosyt, bo z jednej strony były te, ta klamra piękna i to coś, co nie wiem, co to wpinka, czy co to było w ogóle z tym królem, albo kimś w koronie, bo to tak wygląda. Yy, a z drugiej strony, no żal, że tych yy, monet nie było, nie? No było to dziesięć groszy, to nawet yy, chcę zapomnieć o tym nawet, o tych dziesięciu groszach współczesnych, które niedawno ktoś na pewno tu zgubił. I tak jak mówię, z jednej strony się cieszę, z drugiej mam taki trochę niedosyt, bo będziemy musieli do tego dołączyć następną część filmu gdzieś, żeby to chociaż ta norma wyszła jakaś fenolowa, no nie wiem, czy P R L-owska, ale żeby wyszła, nie? Także zmienię gdzieś jakiś teren, może tam do lasku spróbuję, gdzie byłem dwa dni, dwa filmy temu, ale to się jeszcze zobaczy, także yy, tak jak powiedziałem, było to co było. Wam wszystkim dziękuję, że dobrnęliście do tego momentu. Oczywiście nie odchodźcie od swoich urządzeń, bo zapraszam was na następną część tego filmu, która będzie za sekundę start. Puh, No i jest zmiana, powiem wam, totalna miejsca. Nie jest pole, nie jest lasek. Takie nie wiadomo co. Byłem tutaj rok temu. Tutaj wszelkie rekordy. No, drzewo trzeszczy. Wszelkie rekordy padły pod względem znalezienia P R L-i. Po prostu setka albo i lepiej złotówek różnych, różnych, no. Kto ogląda moje filmy, na które was serdecznie zapraszam, starsze to wie. No a teraz słuchajcie, mam grosza, nie nagrywałem, ale druga rzecz to jest... Docieram się, mówię, co to fenol, nie fenol, to jest chyba żeton yy, na ten telefoniczny, taki z lat dziewięćdziesiątych, tam nie wiem, A, B były i C, ten jakiś mniejszy, ale tu nie wiem co to jest. A czy co?
No tu jest ten znaczek pocztowy, także na pewno to jest żeton. Ciekawe, ile się tych monet teraz uda tutaj znaleźć w tym yy, nowym roku, bo to było już rok temu. Tamto. No i proszę, zobaczcie. Jest pierwszy większy jakiś ten krążek, czyli złotówka na pewno. Tak jest. W ogóle normę to już mam, bo grosze wpadają współczesne. Nie pokazuję ich. Nie chce mi się nagrywać. Tu mamy ładny siedemdziesiąty ósmy. Przepraszam, za pociąg- że jestem pociągający dzisiaj, ale jeszcze przeziębienie daje się we znaki. Także Krystian, pozdrówki do ciebie lecą. Z okazji tego rocznika Sylwester yy, Sacewicz. Wielkie pozdrówki do ciebie lecą też. Yy, do Łukasza, znanego jako wam Łuki Szczecin. Pozdrówki wielkie. Yy, Emilia Cios. Pozdrawiam i pozdrawiam chyba też Saper Wielkopolska. Coś się tak mi zdaje, że ty też jesteś siedemdziesiąty ósmy. Pewnie kogoś zapomniałem jak zwykle, ale mam nadzieję, że mi wybaczycie. W ogóle to wszystkie siedemdziesiąte ósme roczniki gorąco pozdrawiam i ruszam do następnego dołeczka, nie? Moi drodzy, w tym tempie to ja za dziesięć minut powiem koniec filmu. <laughs> Cały czas stoję w jednym miejscu. Kolejna krągłość, ale tym razem współcześniak, ale taki zajechany, że myślałem, że jakiś fenol będzie. Normalnie stoję w jednym miejscu i szarpię monety. Grosze, teraz jest złotówka współczesna. Wcześniej złotówka była, widzieliście, P R L-owska. Także cały czas mam sygnały tu na tej górce. Żeby nie było, proszę bardzo. Kolejny moniak P R L-owski. O, tu norma to no, no niezła dzisiaj będzie, zobaczycie. Z premedytacją tu wszedłem, bo wiedziałem, że będą tu monety. Czekajcie, zobaczymy jaka data. Uuu, kurde, nie było łatwo, powiem wam. osiem jeden. Jak się nie mylę, to nasz Ech, przewodnik z grupy Jarl, czyli Jarolo Choroszcza Wielkopolska. <laughs> Pozdrawiam cię, Jarku, gorąco. Wszystkiego dobrego. Trafiło i na ciebie. osiem jeden to na pewno było was dużo tam, ale wybaczcie mi, nie zapamiętam. No nie zapamiętam, ktoś, ktoś, ktoś tam jeszcze był. Także do następnego dołka. Chyba na żywo zacznę to kopać. Te sygnały, bo powiem wam cały czas są. Mimo że tu chodziłem, pamiętacie? Tu jest teraz... O, dyszkę mamy. Zdaje się, że ten... Mickiewicz? I... Tak, chyba Mickiewicz. Zaraz pomylę i będzie, że ten, nie? To przeważnie siedem sześć bywały. Ale nie będę tak już teraz nad, nad każdym się, wiecie, ten tutaj. No jest dycha. tysiąc dziewięćset pewnie siedemdziesiąty któryś, bo one tak były. I do następnego dołka, ale zaraz wam pokażę, że mamy jeszcze tu. O, patrzcie. Zaraz próbujemy tą monetę, o ile to moneta, wykopać. Normalnie jedna na drugiej, można powiedzieć. I ja tu byłem. No taka wiosenna pora, już zarastało wszystko. O. A tym razem zrywka. No widzicie, jak chcemy coś pokazać, to wychodzi śmieć. No dobra, do następnego. Kolejna moneta. Zobaczcie, to jest wszystko tutaj kop-, kopnięte w jednym miejscu, na jednym metrze. I dalej mam sygnały. To jest dwa złote z P R L-u. I myślę, że już takich samych nominałów to nie ma sensu pokazywać, nie? Może jak jakieś inne będą, no bo co, będę tam każdym razem dwójkę taką samą pokazywał. Także zobaczycie tego ogólnie później na podsumowaniu, a ja coś ciekawego próbuję, bo tu jest szansa, powiem wam, żeby jakąś fajną biżuterię znaleźć. Bo tu za P R L-u siedzieli na kocykach i gubili, nie? Stąd tyle tych monet. Patrzcie, jaka dzisiaj piękna pogoda. Tylko jest zimno, od razu wam mówię. Zimno, bo wieje. Tu mamy jakieś, spróbujemy na żywo. Już lecą dwójki, lecą współcześniaki. Nie nagrywam. Dwójki w sensie P R L-owskie, nie? Dobra, jest głębiej. No i dobrze, że jest głębiej. Jest głębiej, to jest szansa, że jest moneta.
A co jest? No i patrzcie, jest moneta. Jakaś cięższa. Podejrzewam, że będzie właśnie albo dycha. Coś cięższa i zaklejona. Kurde, ale zaklejona. Piątka chyba z P R L u. Ja pie... Tak, to jest piątka. Fajnie, no to już piątkę pokażę, bo były dwójka, była dycha. No i piątka, ale mam tych muniaków, już ja pierdzielę, ale fajnie. Powiem wam, kółeczka się fajnie kopie, jakie by nie były, yy, nawet te P R L-e. Może uda się fenola, bo tutaj nawet udało mi się fenolę znaleźć yy, rok temu, także może się uda, zobaczymy. Tym razem widziałem, że to jest już mała monetka, czyli... No, czyli co? A, widzę co. Dyszka. dziesięć groszy. sześćdziesiąty. Ja pierdzielę, ósmy chyba. sześć osiem, pozdrawiam. Tu miałem tych sygnałów jakby dużo. Dobra, zobaczcie, przewalam tu ziemię cały czas. To grosz padnie, to, to polmos, tak jak wtedy w poprzednim tym. To teraz znowu przewaliłem, zobaczcie, wyskoczyło dosłownie, widziałem, jak wyleciała kolejna piątka. No normalnie cały czas sygnały mam, nie wiem, w ogóle tak się zastanawiam, co z tym filmem zrobić. Bo to wiecie, nie dość, że tu... O, tam jest sygnał kolejny, pewnie jakaś zrywka. Taki będzie dziwny film, bo to inny początek, początek zero monet prawie, jeden dziesięć groszy. Ale były dwa fajne fanty roku. Tego na razie, można powiedzieć, ta klamra. Dzisiaj pewnie rekord będzie jakiś tam... To? Rekord monetkowy dla mnie <laughs> w tym roku. Gdzie to było? No dobra, słuchajcie. Będę na bieżąco pokazywał. Tu było takie miejsce, gdzie kilkadziesiąt P R L-i wy-, wyciągnąłem. To gdzie było gdzieś tu, dokładnie. No i pojawił się kolejny sygnał. E, P R L-i oczywiście złotówek. O, i tu kolejna złotówka. Ja cię kręcę. Wracajcie w stare miejsca, bo normalnie siedemdziesiąty piąty, pozdrawiam. Ileż tu tego jest. Dobra, tuż obok.
Tuż obok, trochę niżej. Tu mam sygnał piękny. Zapatrzmy. A, już widać, zobaczcie. A nie, to nie moneta. Nie, moneta. Jest cięższa taka, to będzie... Co to jest? No kurde. Chyba kolejna piątka, tak mi się zdaje. Ta, to będzie piątka, także zobaczcie. Kolejne moniaki wychodzą cały czas. Oczywiście reaktywność może tu robić dużą robotę, bo walnąłem sobie na trzy. Wtedy chodziłem z Deusem, pamiętam, na chyba dwa, dwa i pół chyba, dwa i pół chodziłem. A jednak tutaj na tej trójce ona już lepiej selekcjonuje te obiekty koło siebie. I może to właśnie robi robotę. Nawet nie wiem, czy na cztery nie dać tego. Bo tu jest tak tego dużo, ty masa tych sygnałów, że wiecie, każdy pojedynczo będzie fajnie pokazywał, aczkolwiek trójka już robi robotę i dobra, nie przedłużam. Lecimy. Moi drodzy, dziwny to był wypad, tak jak i poprzednia część, bo w poprzedniej części usilnie próbowałem znaleźć choćby jedną monetę, tam dziesięć groszy było, ale to, to, to nie liczę nawet, to współczesne, dopiero takie świeże, zgubione. Dzisiaj powiem wam <laughs> dwadzieścia monet i nic więcej, nic więcej nie udało się znaleźć, żadnej biżuterii, nic. Te po prostu dwadzieścia monet, najwięcej jak w, na razie w tym roku, nie? Może gdzieś tam będzie, bo do, dopiero mamy początek roku, także na pewno gdzieś tam może i więcej się zdarzy, wiadomo, nie? dwadzieścia oczywiście ze współczesnymi i same P R L, zero fenola, zero nic. Także mamy takie dwie dziwne części filmu, w jednej tak e, klamra i ta dziwna taka zawieszka, moneta wycięta, nie wiem. Ta klamra to jakaś, jakaś organizacja sportowa Tundenburg czy Tundenberg, nie wiem jak to się doskła-, może się mylę nawet znowu to wypowiadając, w każdym bądź razie dosyć rzadkie znalezisko. Szkoda, że w takim stanie tylko, nie? Także nie przedłużam tego już, no słuchajcie, no ja mam dzisiaj co chciałem, pochodziłem, dużo monet, dużo kółeczek, naprawdę się cieszę. Wszystkim, którzy do-, dobrnęli do tego momentu, bardzo dziękuję. Pamiętajcie o nagrodzie dla twórcy, jeżeli wam się oczywiście podobało, czyli łapka w górę, subskrypcja i komentarz, na który zawsze chętnie odpowiem. A ja was pozdrawiam gorąco z tego już bardziej ciepłego dnia dzisiaj i zapraszam do następnego filmu. Na razie.